Cześć, Patriotpl, witajcie podczas szóstego dnia spędzonego z TF-em. Dzisiaj, jak widzicie, gramy Engym, gramy na serwerze Underground Lair, czyli to jest serwer ogólnie z Infinite Ammo. Ale z tego, co się orientuję, to chyba na likwidatorze tutaj nie ma nieskończoności amunicji niestety. I tak, mam parę ogłoszeń takich, znaczy ogłoszeń, parę spraw. Otóż po pierwsze, audio dogrywam ładnych parę tygodni po <laughs> nagraniu odcinka, ponieważ mam ostatnio jakieś mega problemy z komputerem i zanim bym zmontował oryginalny dźwięk, bo mam go jeszcze gdzieś na dysku, zanim bym zmontował oryginalny dźwięk z tym nieoryginalnym, jeszcze tam porobił cięcia, bo mi się wcinali w nagranie tradycyjnie, to minęłyby wieki. Druga sprawa to jest to, że dodatkowo jestem chory i dlatego może mnie być trochę gorzej słychać. Także no przepraszam was za to, ale nie mogę niestety zrobić nic w tym kierunku, aby było lepiej. Gdyż, ponieważ, iż dlatego, że no po prostu nie jestem w stanie się wyrazić w 5 sekund, tak? Dobra. Ale mniejsza o to. Trzecia sprawa to jest to, że sprawa kolejnych trzech odcinków. One w związku z tymi problemami z kompem, o jakich wam mówiłem wcześniej, będą dużo słabsze jakościowo prawdopodobnie, ponieważ będę musiał je nagrywać OBS-em zamiast Frapsem. Ponieważ ten montaż na tym komputerze jest naprawdę okrutny. A z kolei co ja do kija chciałem powiedzieć teraz? OBS-em będę musiał nagrywać też dźwięk z innego mikrofonu, ponieważ ten mikrofon szumi, jak czasami zapewne słyszycie. A ja nie jestem w stanie go odszumić na żywo. Nie wiem, jak znacie jakiś taki program, którym potrafi odszumiać od razu na żywo, to wrzućcie jakiegoś linka albo coś. A coś jeszcze chciałem? Chyba nie. No, jak widzicie, tutaj sobie biegamy i rozstawiamy obronę. Ja nie lubię bardzo stawiać działek na obronie i w ogóle się Engym rozstawiać na obronie. No ale <laughs> no, jaki tam miałem wybór? Jak tylko bym wylazł z bazy z tym działkiem, to bym dostał serię na ryj. I w ogóle. Ogólnie sorry wam wielkie za to, <laughs> jak ja grałem w tym odcinku, bo to akurat mniej więcej pamiętam. Ale po prostu z ostatnich paru dni nie mam kompletnie talentu i weny do grania Engym. Kiedyś bardzo ładnie mi wychodziło rozstawianie działek na ataku, ale to było tak mega dawno.
O matko. Mam w ogóle nadzieję, że wszystko mi się uda fajnie pomontować. O, bo mój komputer jest ogólnie w takim stanie, że nawet podczas oglądania filmu na YouTubie klatkuje. O, w ogóle jak widzicie, grałem z Daminkiem oraz z Bobrem. Bobra chyba jeszcze w sumie nie widzieliście na żadnym z moich materiałów. Ogólnie z tej całej naszej TF-owej bandy, czyli ja, Damingo, Sikora, Bober, Karolek i tak dalej. I Żeju, oto Bober jest jednak najlepszy. Także Bober gra akurat przeciwko nam. Przeciwko mi i Damingowi. Z tego co pamiętam. Także mamy ciekawą robotę. I ogólnie jak spotkacie kiedyś żołnierza w czapce Manko? Nie, on chyba żołnierzem nie gra w czapce Manko. Ale jak spotkacie żołnierza z czarną skrzynką robiącego rocket jumpy naokoło, to spierdzielajcie. Bo to znaczy, że spotkaliście Bobra. A to źle. <laughs> No już mi teleport rozdupcyli. Także trzeba będzie zaraz to naprawić. Ale to nie jest duży problem, wystarczy go tu rozstawić, on się naprawi sam. Aha, tak, chciałem się napić, jasne. Jeszcze zapomniałem sobie butelki odkręcić nawet. O, już saper na działku, kurde. No. A jakoś skacząc, żem go naprawił. Znaczy, zdjął tego sapera. Nie do końca ogarniam, kto tutaj jest tym szpiegiem. Jeszcze na tym etapie. A wiem, jak on mniej więcej wyglądał już w tej chwili. Ale tutaj, jako że nie widziałem, to jeszcze wam nie powiem. <laughs> Hehehehe, jestem zły. Tak, działko tam sobie ładnie napiernicza. Ale ogólnie chyba mało tam natłukło, bo za dużo tego wszystkiego naraz tam zaczynało strzelać, żeby to działko cokolwiek miało szansę złapać. W ogóle tak bardzo mi psują ten teleport, ja nawet nie widzę w tej chwili, że nie mam metalu Pablo. No, ja myślę. Świetnie. Co ja tu chciałem zrobić? A, bo zauważyłem, że nie ma żadnego sensownego teleportu. Przepraszam, przy teleportu, który teleportowałby gdzie indziej niż do bazy. To stwierdziłem, że skoro mamy teleport do bazy, to i w drugą stronę też mógłby się przydać. Au. No, tu jest ładnie ustawione centralnie przy apteczce, także od razu się... Nawet jakby się palił, to mogę się od razu leczyć. Gościu ogólnie bardzo mądrze zrobił. Tutaj jakiemuś tam Jangowi sobie też pomagamy. W ogóle medyk z Ubrem leci jak szalony.
Działko naprawię, no. Nawet nie zdążyłem statów <laughs> przeczytać. Pablo, działko. A, okej. To czaję. Chyba coś się przed nami rozpadło, jeśli dobrze widziałem. Dobra. Tutaj zacząłem się tak mega zastanawiać, gdzie ja mogę rozstawić ten teleport, żeby to było sensowne. Jakbym próbował go wynieść w te tradycyjne miejsce w rogu z drugiej strony ściany, to głupio bym zrobił, bo zobaczcie, co tam się dzieje. W ogóle tutaj szpieg lata. O. Przestał latać. Aż sobie zjem ciastko od tego jego latania. O, ciecier w ogóle jeszcze zamigrał. Cieciera nie mam znajomych <laughs> nawet, będę musiał go dodać zaraz. Tak. Jakiś tam napierniczanków snajpera. O, ciecier mnie leczy, dzięki. Ogólnie ja do tej pory jeszcze nie do końca ogarniałem, że ciecier grywa czasami w Team Fortress. Ktoś mnie zaprosił do wymiany, ale z tego co pamiętam, to ja tego nawet nie akceptowałem, bo to bez sensu. Ja się zastanawiam, czemu nie strzeliłem w tego szpiegu, co tam obok mnie przebiegał. No właśnie. Domingo oczywiście na low. Ja postanowiłem przenieść tam działko. W sumie pomysł był całkiem spoczko. Tylko Domingo się cofnął. A jak Domingo się cofa, to znaczy, że przeciwnik atakuje. No, od razu i teleporcik się tam ustawiło. Tylko pytanie, czy to działko tam długo wytrzyma. Bo już nie pamiętam nawet w tej chwili. Ale zdążyło się rozbudować, także już nie powinno być źle. Dobra, jeszcze zasobnik tylko muszę przenieść. Tak. Tam, nie wiem, metal się sypie w ogóle. Nie wiadomo, co się dzieje. Tutaj już, jak widać, N drugi też się przestawia. Jeszcze dwóch nam zostało w bazie, nie wiadomo po co. Chociaż nie, no w sumie wiadomo, na wypadek jakby te nasze działka tam pospadały, to będą mega przydatni. O matko, jak mi się to wszystko zacina. Ogólnie ten film będziecie mieli tak poniekąd wyjątkowo w 1080p, ponieważ nic nie zdążyłem ratować. Ponieważ renderuję przy pomocy Movie Makera. Bo mówię, mój komp nie ogarnia i boję się w ogóle odpalić Vegasa, bo podejrzewam, że jak odpalę Vegasa, to komp mi pokaże tylko takiego wała i zgaśnie.
I to tyle by było z mojego renderowania wtedy. A to nie jest dobry pomysł, żeby mi tak komp pokazywał, bo to brzydko. A się obrażę. Dobra, tutaj troszeczkę mądrzej się już rozstawiam na tym rozbudowywaniu, ale dlatego, że wtedy musiałem się jak najszybciej rozstawić do obrony. Żeby to działko tylko się ustawiło, nawet te najsłabsze i już mogło strzelać, bo to inaczej by się mogło źle skończyć. Dobra, jak widzicie, jak się rozbudowujecie, to lepiej najpierw się ustawić, przynajmniej na orężu, w tym spawnie, żeby tylko cały czas mieć 200 metalu, żadnych tam problemów głupich typu idź pan po metal, bo nie masz. To mnie zawsze wkurzało na Engu, że sobie coś ulepszam, a tu bum, 5 metalu braknie i do widzenia i nie ma. W ogóle nie ogarniam, czemu mi się wyjście tak nie do końca... Nie wiem, może to przez to, że je niosę. No. Tak, tutaj już wam mogę zaspoilerować ten pyro, którego tam widzieliście przed chwilą, to był spy, który nazywa się Złe Ciastko. Znaczy... Evil. Evil, jak, to chyba nawet nie ma za bardzo takiego polskiego odpowiednika. Bo to jest złe, ale nie w takie sensie... Nie w sensie... Dobra, nie będę wam w sumie tłumaczył, bo to głupie. No po prostu. Szatańskie ciasteczko, o, i tyle. I takiej wersji się trzymajmy, że gość nazywa się szatańskie ciasteczko. To bardzo mądre, tak. No, nawet słychać, że mam nos zatkany. <laughs> Znaczy, nawet słychać po tym, co mówię, że mam nos zatkany i myśleć nie mogę. I sypię sucharami więcej niż zawsze. Wiem, to mało możliwe, żebym sypał sucharami więcej niż zawsze, ale jednak mi się udało. Dobra, wracając. Składy się chyba troszeczkę pozmieniały. Dalej w sumie jesteśmy z Damingiem i chyba dalej przeciw Bobrowi. Nie wiem, gdzieś tu się powinien szwendać jeszcze Ciecior, ale jakoś tymczasowo go nie widać. I troszeczkę się nam gra uspokoiła. A jak jest taka spokojniejsza gra, to Engiem się od razu robi nudno, bo tylko się przestawisz i tak naprawdę jest koniec gry, bo nie masz co robić. No, ewentualnie komp może klatkować, tak jak mi przed... Co? Tak jak mi przed chwilą. Cześć Damian. Dobra. A, bo on Frozen zrolował, a ja się tak przeraziłem, że tam szpieg lata. Dobra. Czubaka. Oryginalny nick, nie ma co. Okej.
Ogólnie jakby ktoś się zastanawiał, o co chodzi z RTD. RTD to jest roll the dice, czyli odrzuć kośćmi. Po prostu wpisujesz, różnie to jest tam wykrzyknik RTD, czasami po prostu RTD. Też chyba czasem widziałem. I to działa tak, że losuje jakąś tam dodatkową umkę dla postaci, tak totalnie randomowo. To działa jak brońki na randomizerze. No tylko że brońki na randomizerze, o ile praktycznie każda może strzelać, to nie każdy RTD jest dobry. Bo możesz wylosować na przykład Frozen i wtedy masz 20 sekund końca gry, bo tak naprawdę <laughs> jak masz Frozen, to mało kto cię zabija, bo ludzie myślą, że jesteś zabity przez szpiega. Świetne. Żeby tam nie było tego grubasa, to ja bym tego szpiega zamordował w tej chwili. Ale <laughs> jak widać, grubas tam był i muszę się rozstawiać trzeci raz oprócz działka, bo działko ktoś uratował łaskawie. Nie wiem, czemu ludzie na engach tak rzadko się ratują. O, i znowu jest problem z działkiem, ale znowu ktoś uratował. A, ogólnie zapomniałem powiedzieć, gramy w zestawieniu Likwidator plus pistolecik zwykły plus kieł. W sumie już to pewnie zauważyliście, ale to tak dla formalności, żeby była podtrzymana zasada serii, że zawsze mówiłem kiedy, znaczy z czym aktualnie gramy. Tak samo mógłbym w sumie nie mówić, że jestem Patriotpl, bo wszystko ewidentnie słychać, ale lubię. Cześć. Dobra. Biedne działko. W ogóle szatańskie ciasteczko przerzuciło się na demka, więc to już nie powinno być aż takie złe. No fajnie, ktoś zrolował Infinite Ammo na serwerze z Infinite Ammo. To jest tak użyteczne, że po prostu żal. O, ile mi tam jeszcze zostało? O, ale co mój komp wyprawia właśnie. Jeszcze nam, jak widzicie, zostało tam 5 minut niecałe. Także myślę, że jeszcze dam radę pogadać. Ogólnie dzisiaj będę już dogrywał tą serię do końca. Już dzisiaj lecę na 100% z odcinkiem 7, odcinkami 7, 8, 9. Bo już nie chce mi się kompletnie ciągnąć tej serii. Chciałbym się zająć czymś zupełnie innym. I owszem, to może i będzie nagrywanie, ale nie będzie to zbyt często. Bo po prostu za bardzo lamię w to, co ostatnio gram, żeby to <laughs> nagrywać. Chociaż sobie, jak widzicie, w TF-a też lamię i jest fajnie. W sensie, dla mnie jest fajnie, bo nagrywam, a lubię nagrywać. No już, dzień dobry, spray Daminga na twarzy. W sumie chyba ciera, bo chyba ma ten sam. Ale też szczegół.
O, w ogóle ciecier do mnie pisze. Lagi na kompie. Nie wiem, mam nadzieję, że to nie jest żadna wada materiału, tylko że to jest problem z moim kompem, że wam się materiał nie będzie zacinał. No, prawie się zabiłem własnym działkiem, to gratuluję. A jest po prostu pomysłowość poziom hard. By the way, psują mi wszystkie działka i to jest złe. To mi się kompletnie nie podoba. Dobra, tu już sobie chyba postanowiłem, że to będzie moja ostatnia rozbudowa. Ostatnia albo przedostatnia ogółem. Także to będzie też moje ostatnie ciasteczko na tym materiale. Ja was przepraszam za to moje obżarstwo, ale ze szkoły przylazłem, to wiecie, jak to jest w szkole. Jakby ktoś jeszcze miał wątpliwości, jestem w gimbazie. Ale podejrzewam, że to słychać tak bardzo, że szok. Tutaj już próbowałem jak coraz bardziej ofensywnie się rozstawiać z tymi działkami. Ale jakoś średnio to chciało działać. O Jezu, jakie klatki. Już słyszę, że działko mam postawione w tej chwili. O, dobra. Już nawet je widzę. Wow, to jest, słuchajcie, szacun dla mojego komputera, że pokazał mi, że ustawiłem już działko. No. I w tej chwili już bardziej przydałby mi się ryzykowny ratunek. Nie wiem, czemu go nie wyekwipowałem. Bo po prostu mógłbym stać sobie spokojnie za tą wieżą i te działko stamtąd naprawiać. Wystarczyłoby tak naprawdę, że postawiłbym sobie dyspozytor i pilnował, żeby ze szczytu wieży nikt mnie nie strącił. Bo to by mi źle wyszło. Znaczy ogólnie jakby mnie ktoś strącił, to by mi źle wyszło. Okej. Jak widzicie, dyspozytor tylko się zbudował i się zniszczył. Przy pomocy czubaki jakiegoś grubaskiem grającego. Działko, chciałem powiedzieć, że dalej się trzyma, ale to gówno prawda. Ja nie do końca ogarniam, jak on to zrobił, że on to działko zabił. Ono teoretycznie, chociaż nie, bo ono było się ustawione, ja je powinienem chyba z drugiej strony rozstawiać. Bo tutaj ono będzie miało problem z obronieniem się przed schodzącym przykładowo żołnierzem, który by mógł tylko się wychylić, strzelić rakietę i tyle. To działko mu troszeczkę odejmie. To jakby tu zwaliłem jak mało kto.
Zresztą jeszcze nie omówiłem jednej rzeczy, tutaj jest coś takiego jak ranking na tym serwerze. I mam się akurat czym pochwalić, mam 22 tysiące punktów, jestem gdzieś tam chyba w pierwszym tysiącu nawet, jak nie w drugiej setce graczy serwerowych, także jest nieźle. Ale to już by było na tyle na ten materiał, ponieważ już widzę, że mi się kończy. Ja wam wszystkim dziękuję za uwagę, obejrzyjcie go sobie do końca. Życzę wam miłej gry, miłego oglądania, miłego dnia, cześć!